Cześć moi drodzy, witajcie. Jesteśmy niedaleko starego dworku z XIX wieku. Ten dworek nigdy nie był przebudowywany. Stoi tutaj tak od początku, ale niestety zobaczcie, w jakim jest stanie. Drewniany, modrzewiowy dworek. Zobaczmy, czy można wejść do środka. Trochę przerażająco wygląda. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Dach niestety się zapadł i dworek niestety rozpada się. Jest podobno zabytkiem. Zapisany na listę zabytków, ale nikt tutaj nic nie robi. I tak to wygląda. Zobaczcie, jaka piękna jesień. Dużo liści spadło. Fajna okolica tutaj. Tak wygląda ten dworek. Kiedyś musiało tu być bardzo pięknie. Tu jeszcze się jakoś trzyma ten kawałek. Ale nie, dach też jest już zapadnięty. Tak wygląda z tej strony. Wszystko się rozpada niestety. O, tu jest jakaś tabliczka. Zakaz wstępu do środka. Strach wchodzić do środka, bo wszystko się rozpada. Tu są stare schody, po których można było wejść z drugiej strony. Ale zobaczcie, wszystko się już rozpadło i dworku już nie ma. Zobaczymy, co tutaj jest w okolicy. Przyjechali tu również inni ludzie zobaczyć, co tutaj się dzieje. Kiedyś był tutaj dwór, tam były jeziorka, były mostki. Tu się też coś zapadło, jakaś dziura. Zobaczymy, czy jeszcze możemy coś tutaj zobaczyć. Wracam do roweru i pokręcimy się tu chwilę. Zobaczcie, tu obok jest jeszcze jeden budynek, nazywany kaplicą. Niedługo Halloween, będzie tu przerażająco, myślę. Wieża. Zobaczmy, czy można wejść do kaplicy. Wow.
Wygląda na to, że też ledwo co trzyma się to wszystko. Tak wygląda ten budynek. Dach się rozpada też. Nie wiem, czy tu naprawdę była kaplica, ale w internecie przeczytałem, że tak ludzie nazywają to miejsce. Wokół jest duży park. Tam jest mostek. Chyba, tak mi się wydaje. Bardzo ładnie dookoła tu jest. Tak wygląda kaplica z boku. Tutaj jest jeziorko. Są tutaj trzy jeziorka, które niestety zarosły i wygląda to bardzo źle teraz. Tak, tu jest mostek, nie wiem, czy widzicie. Nie będę tam wchodził, bo może się chyba zarwać. Kiedyś ten park był bardzo piękny, ale niestety teraz wszystko jest zaniedbane. I tak to wygląda. Okej, moi drodzy, trzymajcie się, to tyle na dziś. Jadę dalej, może spotkam jeszcze coś ciekawego. Do usłyszenia następnym razem. Cześć, pa pa.